W dzisiejszym filmie zinterpretuję tylko jeden wynik z morfologii, mianowicie ilość białych krwinek. Opowiem, co one oznaczają i jakie są też funkcjonalne zakresy norm dla ilości białych krwinek, czyli leukocytów. A jeżeli temat Cię interesuje, to zapraszam Cię do rejestracji do darmowego webinarium, które odbędzie się już w poniedziałek, czyli jeżeli oglądasz to w niedzielę, to już jutro. Na żywo będę interpretował właśnie badania krwi. Powiem, jakie 5 badań krwi warto wykonać, jak je interpretować, jakie są normy funkcjonalne, jak się przygotować też do badań krwi, jeżeli chodzi o samą higienę badań. Webinarium jest darmowe, link do rejestracji jest w opisie, także zapraszam. No i zaczniemy właśnie sobie od białych krwinek. Tutaj powiedzmy, że dla dobra też interpretacji jest to osoba, jest to mężczyzna w wieku 28 lat, który boryka się z objawami takiego zmęczenia i bólów stawowych. No i jak widać, ma on podwyższone białe krwinki, tam właściwie to jest sama górna granica normy, czyli nie jest może to podwyższone, jeszcze w normie się mieści. No i tutaj od razu zaczynając jakby od tego, jakie znaczenie mają białe krwinki. Oczywiście białe krwinki tutaj w tej morfologii jako WBC, czyli White Blood Cells, to odpowiadają w dużej mierze za odporność, tak? To są wszystkie nasze białe krwinki, do których w morfologii potem zliczają się neutrofile, limfocyty, monocyty, eozynofile i bazofile. No i to jakby daje też ten rozmaz, ile tych konkretnych białych krwinek jest, ale cała pula tych białych krwinek jest bardzo ważna, dlatego żebyśmy oczywiście odpowiednio walczyli z infekcjami. Jednak tutaj oczywiście na sam początek pytanie, czy duża, wysoka ilość białych krwinek jest w ogóle dobra, czy oznacza dobrą odporność. W przypadku infekcji, jeżeli teraz mamy jakąś ostrą infekcję, na przykład przeziębienie, grypę, to jak najbardziej jest to normalne. Te białe krwinki mogą być nawet powyżej normy. Jesteśmy przeziębieni, mamy jakąś tam infekcję, układ odpornościowy walczy z infekcją, białe krwinki się podnoszą na jakiś czas i powiedzmy po 2-3 tygodniach wracają do normy, to jest jak najbardziej ok. Jednak jeżeli mamy chronicznie podwyższone białe krwinki, na końcu powiem, że wcale nawet ten wynik to już jest zdecydowanie za wysoko, ale ogólnie jeżeli mamy wysokie białe krwinki, to niestety nie jest to wcale dobry znak, ponieważ leukocyty biorą udział w odpowiedzi zapalnej, no bo wiadomo, one walczą z infekcjami, usuwają też na przykład, no, jak mamy jakieś różne uszkodzenia ciała, czy też jeżeli mamy jakiś ostry stan zapalny czy infekcję, no to wiadomo, że białe krwinki z tym walczą, ale jeżeli cały czas się utrzymują wysokie białe krwinki, to one ten stan zapalny powodują i wysokie białe krwinki właśnie zwiększają stan zapalny i zwiększają ryzyko chorób chronicznych, przede wszystkim chorób sercowo-naczyniowych, to jest bardzo mocno połączone. Tutaj też umieszczę na ten temat badania, że wysokie białe krwinki to niestety większe ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, ale także chorób innych chronicznych i także cukrzycy, co jest naprawdę ciekawe. Ale poza tym wysoka ilość białych krwinek zwiększa nasze ogólne ryzyko śmierci z dowolnej przyczyny. I tutaj jest taka krzywa U, jak z wszystkimi innymi dawkami, powiedzmy, czy to będzie sen, czy to będzie aktywność fizyczna, ponieważ zarówno niedobór snu, jak i nadmiar snu zwiększa ryzyko naszej śmierci. Tak samo będzie z aktywnością fizyczną, jeżeli tej aktywności fizycznej jest za dużo, to też będzie zwiększać ryzyko oczywiście śmierci, tak jak na przykład zawodowy sport to już jest po prostu nadmiar sportu i tak samo będzie z suplementami, tak, bo nadmiar witaminy D3 też jest szkodliwy, czy nadmiar cynku i wszystkiego innego, tak naprawdę wszystko w nadmiarze jest szkodliwe. I tutaj też wysoka ilość białych krwinek wpływa negatywnie na ryzyko po prostu śmierci z dowolnej przyczyny. Oprócz tego mamy też zwiększone ryzyko nowotworów i tak jak mówiłem, chorób chronicznych. No i pod względem właśnie tych białych krwinek i ich ilości, tak jak mówiłem, no białe krwinki podnoszą się w kontekście właśnie infekcji, jeżeli mamy infekcję, ale znowu stany zapalne też te białe krwinki mogą podnosić. No i są jeszcze inne zaburzenia, które na to wpływają, których tutaj tak mocno nie będę omawiał, wiadomo, że to jest szerszy temat, ale jakie rzeczy obniżają poziom białych krwinek, bo to też jest ważne. Oczywiście, jeżeli mamy na przykład chroniczną infekcję czy chroniczną chorobę autoimmunologiczną, to bardzo często znajdujemy właśnie niski poziom białych krwinek, ponieważ w tym wypadku można powiedzieć, że układ odpornościowy jest nadwrężony ciągłą walką w przypadku infekcji z patogenem, a w przypadku choroby autoimmunologicznej no walką powiedzmy z samym sobą. W chorobach autoimmunologicznych, w infekcjach też bardzo często występują niedobory i to jest też bardzo częsta przyczyna niskich białych krwinek, bo na przykład niedobory, no wiadomo, że D3, ale cynku, miedzi czy kwasu foliowego, witamin z grupy B będzie wpływać też na ilość białych krwinek negatywnie, więc to na pewno kwestia, która tutaj z tym się łączy. No i też jest druga strona równania, bo ten chroniczny stan zapalny, który przyczynia się do praktycznie wszelkich chorób chronicznych, też autoimmunologicznych, czy nowotworów, czy innych, czy chorób serca, w dłuższej perspektywie też może powodować, że tych białych krwinek będzie bardzo mało, tak? Czyli z jednej strony, jeżeli mamy dużo białych krwinek chronicznie, to może to powodować stan zapalny, ale z drugiej strony, jeżeli mamy chroniczny stan zapalny, to ilość białych krwinek może wraz z czasem spadać i oczywiście nasza odporność jest niska. Mówiłem już o niedoborach, to oczywiście jak najbardziej jest tutaj połączone. No i jeszcze jakie czynniki wpływają na poziom białych krwinek, takie z ciekawostek bardziej może. Intensywny trening fizyczny podnosi poziom białych krwinek i jak wiemy, trening fizyczny tak naprawdę zwiększa stany zapalne, ale na zasadzie hormezy jest on dla nas korzystny i tutaj ten wzrost białych krwinek w przypadku treningu intensywnego jak najbardziej jest tutaj naturalnym efektem, którego nie należy się bać, tak? No wiadomo, jeżeli mamy jakieś bardzo ciężkie choroby chroniczne, to być może trening po prostu nie jest dla nas jakoś tam odpowiedni. Intensywny trening może nie powinniśmy go wykonywać, ale to już oczywiście kwestia indywidualna. Leptyna, która tak naprawdę zarządza całą gospodarką hormonalną, ten hormon tak zwany sytości, też może wpływać na poziom białych krwinek i zwiększać ich poziom, co tutaj jakby się łączy też ze stanem zapalnym, bo leptyna, wiadomo, wydzielana przez tkankę tłuszczową. Osoby z nadwagą mają więcej leptyny, leptynooporność, ale też mogą mieć wysokie białe krwinki i wysoki właśnie poziom stanu zapalnego. Hormony tarczycy mogą wpływać na poziom białych krwinek i z takich jeszcze bardzo ciekawych rzeczy to prolaktyna też wpływa na poziom Z tym działa immunostymulująco, może podnosić poziom białych krwinek. Tutaj wiadomo, że prolaktyna bardzo często jest związana albo z problemami z przysadką, albo ewentualnie jakimiś stresowymi czy innymi. Jeżeli tą prolaktynę wysoko mamy, to i tak się źle czujemy przeważnie przy wysokiej prolaktynie. Mamy kiepską motywację, kiepski sen, często bóle głowy, ale możemy mieć takie też aspekty związane z układem odpornościowym. No i jeżeli chodzi o w ogóle wspieranie poziomu odpowiedniego białych krwinek, to oczywiście biohacking jest podstawą, żeby te białe krwinki wyrównać. Tak naprawdę nieważne z której strony, ale szczególnie jeżeli mamy nadmiar białych krwinek chronicznie, czyli mamy ten stan zapalny, to wtedy ten styl życia jest czymś, co te białe krwinki może bardzo fajnie nam wyregulować i w tym wypadku akurat zredukować, czyli to jest redukcja stresu, jakakolwiek metoda redukcji stresu wprowadzona regularnie. Sen, bo wyspanie się bardzo dobrze wpływa oczywiście na układ odpornościowy. Tutaj też wiele badań wskazuje, że jeżeli się nie wysypiamy, to po prostu też ryzyko chorób chronicznych się zwiększa, stany zapalne się zwiększają i układ odpornościowy działa gorzej, więc to też jest bardzo mocno powiązane. I na przykład jeżeli też mamy wysoki poziom białych krwinek, to na przykład redukcja kaloryczna też będzie wpływać na ich obniżenie. Z takich substancji, suplementów, które bardzo dobrze i mocno wpływają na poziom białych krwinek, to na pewno jest to cynk i selen. Tak jak mówiłem na początku, oczywiście nadmiar tych substancji, jak każdej, będzie bardzo szkodliwy, ale niedobory cynku z kolei bardzo mogą nam obniżać poziom białych krwinek, podobnie jak selenu, dlatego też na przykład suplementacja 30 mg cynku, raczej większych dawek poza aktualnym przeziębieniem raczej nie ma co stosować i w ogóle nie polecam jakichś takich dawek rzędu 100 mg, chyba że właśnie w tym momencie jesteśmy przeziębieni i przez tydzień takie dawki stosujemy. I tak samo selen w dawce 200 mikrogramów spokojnie wystarczy, żeby te niedobory selenu uzupełnić. Więc tak to wygląda pod względem właśnie tego, no jak widać jeden marker białych krwinek tutaj sobie omówiliśmy, jak dużo rzeczy wpływa na jego poziom i jak dużo z samego poziomu białych krwinek możemy tutaj wywnioskować. Oczywiście musimy też zwracać na to uwagę, czy osoba dana często choruje, bo jeżeli ma gdzieś tam te białe krwinki powiedzmy bliżej dolnej granicy normy, ale choruje często, no to nie jest to dobry objaw, tak? A jeżeli ma, powiedzmy, te białe krwinki właśnie bliżej dolnej granicy normy, czy nawet poniżej, o czym zaraz powiem, ale nie ma żadnych problemów z odpornością i czuje się wspaniale, to może być to najlepszy wyznacznik też taki najlepszy wynik dla długowieczności, bo jeżeli chodzi o właśnie normy funkcjonalne dla białych krwinek, to idealnym wynikiem jest od 3,5 do 6. Tutaj to jest, bo jeżeli chodzi o normę funkcjonalną właśnie dla białych krwinek, to wynosi ona od 3,5 do 6000 na pikolitr, czyli tam w standardowych wynikach badań to po prostu będzie od 3,5 do 6, bo przeważnie te jednostki są do tysięcy zaokrąglone i norma jest standardowo od 4 z kawałkiem do właśnie 9, 10, czasem 11, w zależności od laboratorium, ale taka optymalna dla zdrowia wartość to jest od 3,5 do 6, co też w wynikach W badaniach naukowych tutaj jest potwierdzone, że zmniejsza to ryzyko śmierci ogólnie z każdej przyczyny, a szczególnie chorób sercowo-naczyniowych i właśnie tak naprawdę pod względem długowieczności te białe krwinki raczej mniej, niższe niż wyższe chcemy utrzymywać. I tak właśnie wyglądają normy funkcjonalne i interpretacja badań funkcjonalna. Jak widać, z jednego markera jesteśmy w stanie bardzo dużo, z jednego markera z morfologii jesteśmy w stanie bardzo dużo odczytać. Na morfologii mamy bardzo dużo wyników badań, które mówią nam naprawdę wiele o stanach zapalnych, o niedoborach, o właściwie stanie organizmu, odwodnieniu. Więc tak jak mówiłem, zapraszam na webinar, który jest darmowy. Tam opowiem o 5 badaniach krwi, które warto wykonać. Oczywiście będę też szerzej interpretował jeszcze morfologię. Webinar jest darmowy, odbędzie się w poniedziałek. Jeżeli oglądasz to w niedzielę, to w najbliższy poniedziałek. Potrwa ponad godzinę, także zapraszam do rejestracji, a jeżeli masz swoje wyniki do interpretacji, chcesz, żebym Ci pomógł właśnie w poprawie zdrowia, osiągnięciu zdrowia czy poprawie pracy mózgu, to też zapraszam na konsultację na stronie undra.pl, są wszystkie szczegóły, także do zobaczenia, widzimy się jak zwykle za tydzień w niedzielę.